Dzień dobry, jesteśmy w inwestycji Shellter w Rogowie. Apartament dwupokojowy, trzydzieści dwa metry kwadratowe na parterze. Mamy tutaj prywatny ogródek, zaraz do niego przyjdziemy. Na razie jesteśmy w salonie. Salon oczywiście zawiera rozkładaną sofę, w pełni wyposażony aneks kuchenny. Przechodzimy do części właśnie ogrodowej. Tu mamy stolik kawowy z dwoma krzesłami, piękny zielony ogród. I wchodzimy do sypialni. Jesteśmy w sypialni, dwa łóżka, szafa w zabudowie i przejdziemy, pokażemy Państwu również łazienkę. Łazienka jest w pełni wyposażona, tu również mamy szafę w zabudowie. Wracamy do salonu. Co możemy więcej powiedzieć? Strona zachodnia, trzydzieści dwa metry kwadratowe, piękny przynależny ogródek, trzy metry wysokości w apartamencie, miejsce parkingowe zewnętrzne na terenie inwestycji. Shellter Rogowo, zapraszamy.